Zaledwie kilkanaście miesięcy temu papież Franciszek wypowiedział się na temat tradycjonalistów, stwierdzając, że tradycjonalizm jest po prostu chorobą. W ostatnich tygodniach ukazała się autobiografia papieża Franciszka, gdzie nieco rozwinął tę myśl. Pojawiło się z jego strony kilka nowych, interesujących, myślę, dla mnie i dla Was spostrzeżeń na temat tradycjonalizmu, tradycjonalistów i co za tym idzie mszy trydenckiej. Zapraszam. Ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Zachęcam Cię do zasubskrybowania naszego kanału, dlatego że ogląda nas bardzo wiele osób, a cały czas większość osób, które nas oglądają, nie subskrybuje naszego kanału. Przypominam też o tym, że można nas wspierać przez portal Patronite i przez portal Tipply finansowo i za wszystkie wpłaty, jakich już dokonaliście, za każdą pomoc, jaką nam okazaliście, składamy serdeczne podziękowania. Autobiografia papieża Franciszka nosi tytuł Miej nadzieję. Jest to pierwsza autobiografia papieża, którą opublikowano jeszcze za jego życia. Znalazło się tam wiele myśli, wiele przemyśleń na wiele różnych tematów, ale nas dziś interesuje temat refleksji papieża Franciszka na temat środowisk, tradycji i idei generalnie tradycji katolickiej. Przytoczę Wam tutaj kilka fragmentów, jakie znajdują się w tej książce. Pierwszy cytat, jeszcze dość niewinny, brzmi tak. Z socjologicznego punktu widzenia interesujące jest rozważenie zjawiska tradycjonalizmu, tego zacofania, które regularnie powraca w każdym stuleciu, tego odniesienia do rzekomego doskonałego wieku, który za każdym razem jest innym wiekiem. Ewidentnie tutaj papież Franciszek myli dwie różne rzeczy, dlatego że utożsamia on współczesny tradycjonalizm z jakimś zjawiskiem, chociaż tutaj też nie do końca wiem, co miał na myśli, że w każdej epoce historycznej znajdowała się jakaś grupa osób, która chciała powrócić do jakiegoś momentu z przeszłości. I to było tłumaczone już tak naprawdę bardzo wiele razy ze strony tradycjonalistów, że nas nie interesuje powrót do jakiegoś idealnego czy nieidealnego momentu w historii. Nie interesuje nas żadna konkretna epoka, nie mamy żadnej nostalgii za przeszłością, a naszymi działaniami, naszymi dążeniami nie kieruje jakaś niezrównoważona, emocjonalna melancholia i właśnie nostalgia. Współcześnie istniejący ruch tradycji katolickiej, mówiąc bardzo ogólnie, powstał jako odpowiedź na pewne przemiany Kościoła, które są dla niego destrukcyjne.
Powstał jako odpowiedź na obecne dziś w Kościele rozmywanie wiary, niszczenie doktryny, niszczenie praktyki duszpasterskiej, na, mówiąc krótko, idące z samej góry hierarchii kościelnej, coraz bardziej radykalne dystansowanie się od prawdy, dystansowanie się od nauczania Chrystusa i tego, co Kościół zawsze uważał za najświętsze. A jako że msza święta, liturgia jest centrum życia katolika, jest nierozerwalnie związana z doktryną, jest nierozerwalnie związana z praktycznym okazywaniem szacunku i godności wobec Boga, jest również nierozerwalnie związana z życiem duchowym wiernych. Jest to coś najważniejszego w życiu Kościoła, co Kościół zawsze czcił najgoręcej. Z tych wszystkich względów tradycjonaliści opowiadają się za powrotem do mszy trydenckiej. Nie dlatego, że coś im się zewnętrznie w tej mszy podobało subiektywnie, nie dlatego, że pasuje im to do jakiejś rekonstrukcji historycznej, którą chcieliby odstawiać w swoim życiu. Nie. Chcemy powrotu do mszy trydenckiej, dlatego że jest to właściwe remedium na obecny dziś kryzys w Kościele. I bezustanne uciekanie się do tych głupich argumentów o rekonstrukcji, o nostalgii za przeszłością, które są regularnie podejmowane przez wielu duchownych, to czyste sianie propagandy przeciwko środowiskom tradycjonalistów. Bo jeśli tacy duchowni, włącznie z papieżem Franciszkiem, chcieliby naprawdę nas zrozumieć, to podjęliby rzetelną, szczerą, merytoryczną rozmowę na temat kryzysu Kościoła. Papież Franciszek, nawiązując do swojego dokumentu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Traditionis Custodes, napisał: obecnie orzeczono, że możliwość odprawiania mszy po łacinie, zgodnie z mszałem sprzed Soboru Watykańskiego drugiego, musi być wyraźnie zatwierdzona przez dykasterię do spraw kultu Bożego, która zezwoli na to tylko w szczególnych przypadkach. Motywem wprowadzenia tak szeroko zakrojonych ograniczeń dla starożytnej liturgii było to, że niezdrowo jest, gdy liturgia staje się ideologią. Franciszek wyjaśnił tutaj, jaki jest powód dla powstania tak surowych ograniczeń związanych z mszą trydencką. Według papieża Franciszka środowiska związane z mszą trydencką traktują tę mszę jako ideologię. Zbierają się wokół mszy trydenckiej i jest to jakby pewien taki wspólny mianownik dla wszystkich wyznających tę samą ideologię. Wielokrotnie mogliśmy już usłyszeć z ust wielu hierarchów, że problemami wśród tradycjonalistów jest faryzeizm, ideologizowanie wiary, jest jakiś brak chęci porozumienia, jest odrzucanie tego wszystkiego, co nowe, nawet jeśli to jest dobre i tak dalej, i tak dalej. I tutaj po raz kolejny mamy do czynienia z dwiema kwestiami. Pierwszą jest to, Czy w środowiskach tradycyjnych faktycznie przejawiają się jakieś takie y, złe, negatywne, antypapieskie postawy, a inną sprawą jest to, czy te środowiska mają po prostu rację w kwestii mszy trydenckiej i rozmaitych wykwitów liberalnej ideologii, jaka jest obecna dziś w Kościele. Bo stanowiska, jakie oni wyrażają w tych sprawach, są niezależne, jest to inna sprawa niż to, jakie przyjmują oni postawy wewnętrznie. I tutaj nasuwa się pewne pytanie. Papież Franciszek, skoro jest tak bardzo tolerancyjny dla wszystkich grup w Kościele, skoro tak bardzo szanuje y, jakąś subiektywizację życia duchowego, skoro kreuje się na osobę tak bardzo wręcz wyrozumiałą dla wszelkich ludzkich słabości, to jeśli dostrzega w środowiskach tradycjonalistycznych jakieś właśnie ludzkie słabości, jeśli dostrzega, że ci tradycjonaliści padli ofiarą jakichś złych, negatywnych, niekatolickich postaw być może, to dlaczego papież Franciszek nigdy nie postarał się o to, żeby zapewnić tym środowiskom lepszą być może według swojej opinii opiekę duchową? Dlaczego nigdy nie próbował z tradycjonalistami dojść do jakiegoś nawet płytkiego, choćby najmniejszego porozumienia na płaszczyźnie takiej duchowej? Po prostu, skoro on woli być zawsze uważany za brata ludzi, za sługę ludzi, to dlaczego do nas, tradycjonalistów, nie próbuje odnosić się w taki sam sposób, usiłując tym samym zjednać sobie y, jakieś y, dobre nastawienie tradycjonalistów, usiłując zjednać sobie jakieś zaufanie, poczucie bezpieczeństwa, poczucie tego, że on jest faktycznie naszym ojcem, bo taka jest przede wszystkim rola papieża. Nie bez powodu nazywa się papieża Ojcem Świętym. Dlaczego zamiast takich rozwiązań, które przyjmuje na wszystkich innych sferach działania Kościoła, poza kontaktami ze środowiskami tradycyjnymi, dlaczego zamiast tego wszystkiego rozwiązanie, jakie wdrożył wobec tradycjonalistów, było usunięcie mszy trydenckiej, ograniczenie możliwości sprawowania mszy trydenckiej do tego stopnia, że zlikwidowano ją w bardzo wielu miejscach, gdzie dotychczas była celebrowana. Nie dość, że takim działaniem zapewnił sobie jeszcze większą wrogość tych środowisk wobec siebie i tym samym wobec pomysłów, które wdraża, to dodatkowo, likwidując tradycyjną liturgię, działa w taki sposób, jakby to właśnie ona była przyczyną takich niezdrowych postaw, które wśród tradycjonalistów być może dostrzegł. A czy jest możliwe, żeby tradycyjna, A czy jest możliwe, żeby tradycyjna liturgia naprawdę była źródłem problemów? Czy jest możliwe, żeby starożytne obrzędy, otaczane najgłębszą czcią przez dwadzieścia wieków Kościoła, za które święci oddawali życie, które utrzymywały przez tyle lat Kościół jako nieugiętego strażnika tego, co święte, pomimo licznych ataków heretyckich, one przysporzyły ludziom tyle nieograniczonego dobra. Przez taki okres historii nagle te same obrzędy stały się źródłem zła? Papież jako przywódca duchowy musi zdawać sobie sprawę z tego, że likwidację problemu rozpoczyna się od likwidacji przyczyny. Skoro zatem usiłuje zwalczać problem złych postaw wśród tradycjonalistów przez likwidację mszy trydenckiej, to musi postrzegać ją jako problem. Nie widzę tutaj innego racjonalnego uzasadnienia. A nawet jeśli tak nie jest, to i tak pokazuje swoim postępowaniem, że ta niewinna liturgia trydencka jest przyczyną tych wszystkich problemów. Czy takie pytania kiedykolwiek zostały Franciszkowi postawione? Nie wiem, ale nie słyszałam nigdy, żeby odniósł się do tych kwestii. A jeszcze inną kwestią jest to, czy działania papieża Franciszka przeciwko mszy trydenckiej gdziekolwiek przyniosły oczekiwane rezultaty. Czy gdziekolwiek faktycznie postawy tradycjonalistów stały się w jego mniemaniu lepsze. W swojej autobiografii papież Franciszek skomentował także zjawisko znanej wielkiej tradycjonalistycznej pielgrzymki do Chartres. Jest to inicjatywa angażująca tradycyjnych katolików z wielu zakątków Europy, a być może nawet i z całego świata. Być może ktoś z Was pamięta nawet, że w ubiegłym roku frekwencja na tej pielgrzymce była tak wielka, że nie starczyło już miejsc dla chętnych, bo skończyły się po prostu miejsca do zapisu. W kontekście tej pielgrzymki Franciszek napisał: zastanawiająca jest ta fascynacja tym, co niezrozumiałe, tym, co wydaje się nieco ukryte i zdaje się też niekiedy interesować młodsze pokolenia. Owszem, ciężko nie zauważyć, że w pielgrzymce do Chartres bierze udział bardzo dużo młodych ludzi. Franciszek określa to zjawisko jako zastanawiające. Ja uważam, że nie ma się tutaj nad czym zastanawiać i sprawa jest dość oczywista. Papież niemal cały swój pontyfikat poświęcił tematowi dialogu, tematowi ekologii i innym tematom pokrewnym. Papież Franciszek po prostu uwielbia skupiać się na wszystkim tym, co ziemskie, co doczesne, ignorując równocześnie zgłębianie tego, co nadprzyrodzone, co nieskończone, co wieczne. Z perspektywy katolika to nie fascynacja tym, co wielkie, przekraczające możliwości ludzkiego umysłu jest niezrozumiała. Wręcz przeciwnie. Dla katolika niezrozumiała jest fascynacja tym, co skończone, co ziemskie, co po sądzie ostatecznym nie będzie miało najmniejszego znaczenia. Jako katolicy fascynujemy się wielką tajemnicą majestatu Bożego.
Jest to naturalne dla umysłu katolika, że pociągają go prawdy wieczne, że pociągają go sprawy związane z życiem, które nie będzie miało nigdy końca. Jest to naturalne, że katolika pociągają sprawy związane z, z tajemniczą relacją człowieka z Bogiem. Stąd nasuwa się oczywista refleksja. Każdy, kto uczestniczył przynajmniej raz w liturgii trydenckiej, łatwo zauważył, że towarzyszy jej atmosfera ciszy, skupienia, jakiejś tajemnicy. Wszystko, co w liturgii tradycyjnej jest takie właśnie ukryte, tajemnicze, niezrozumiałe, w sposób najcelniejszy, najlepszy odzwierciedla niepoznawalność i majestat Boży. To, ten właśnie Boży majestat jest jedynym obiektem godnym prawdziwej fascynacji. To jest jedyne, co powinno pociągać ludzki umysł do zgłębiania tego. Dlaczego papież Franciszek tego nie rozumie? Zapewne dlatego, że to, co wielkie, Boże i przekraczające ludzki umysł, przekraczające możliwości naszej wyobraźni, papież Franciszek sprowadził do zwykłych ludzkich stosunków. Bo to, co on opisuje jako mistyczne, jako duchowe, zazwyczaj mówi po prostu o sprawach dotyczących, dotyczących ludzkiej uprzejmości, jakiegoś międzyludzkiego braterstwa i wszystkiego, co doczesne. Mamy tu więc do czynienia z ewidentnym niezrozumieniem różnicy pomiędzy tym, co nadprzyrodzone, a przyrodzone, a wręcz pewną podmianą tego, co nadprzyrodzone, w to, co przyrodzone. Ta ideologia wręcz wylewa się z pism, z przemówień, z katechez papieża Franciszka. Papież Franciszek w swojej autobiografii zarzucił zwolennikom mszy trydenckiej, że troszczą się wyłącznie o zewnętrzne pozory, a nie o treść liturgii czy praktykę pobożności. Taka skostniała postawa, cytuję, idzie zwykle w parze z eleganckimi, drogocennymi szatami, z haftami, koronkami, stułami. Nie jest to upodobanie do tradycji, ale klerykalna ostentacja, która jest niczym innym jak kościelną wersją indywidualizmu. Nie powrót do sakrum, ale wręcz przeciwnie, do sekciarskiej światowości. Jedyne, z czym można się zgodzić w tym zdaniu, to to, że faktycznie środowiska tradycji nie korzystają z tego wszystkiego, z upodobania do tradycji. Wówczas mówilibyśmy o subiektywnych emocjach, o jakimś emocjonalnym przywiązaniu do tradycji. A tak jak mówiłam, motywem tradycjonalistów nie jest przywiązanie do tego, co zewnętrzne, nie jest, nie jest tęsknota za przeszłością, ani żadne nieuporządkowane przywiązanie. Częsta obecność drogich, bogato zdobionych szat na mszach trydenckich jest po prostu wyrazem posłuszeństwa Kościołowi, który w swojej wielowiekowej praktyce wykrystalizował bardzo słuszne przekonanie.
Że takie działanie służy do pobożnego wzniesienia myśli ku Bogu. Nie wspominam już tutaj nawet o tym, że Bogu należy się po prostu to, co najlepsze, najdroższe, że wszystkie skarby tej ziemi należą do Boga i my, zgodnie z tym prawem, po prostu Mu te bogactwa przynosimy. Posłuchajcie dalej słów papieża Franciszka. Za tymi kostiumami może kryć się brak równowagi psychicznej, dewiacje emocjonalne, trudności w zachowaniu, osobisty problem, który można instrumentalizować. Zwróćmy tutaj uwagę na to, że hierarchowie, którzy żyli ideą Soboru Watykańskiego drugiego, którzy mieli do czynienia jeszcze z tymi, którzy uczestniczyli w Soborze Watykańskim, oni przyjęli takie przeświadczenie, że drugi Sobór Watykański uratuje Kościół, że on da Kościołowi to, czego potrzebuje, że on sprawi, że Kościół odzyska swoją potęgę, że znowu stanie się wspaniały, pełen pobożnych dusz, że odnowi Kościół, że wyrzuci z niego stary, niepotrzebny kwas, że po Soborze Watykańskim to w ogóle cuda dziwy, stanie się wszystko z Kościołem to, na co oczekiwaliśmy, że będziemy mieli do czynienia z nowym powiewem Ducha Świętego. Ta idea była bardzo żywa wśród osób, które brały udział w Soborze Watykańskim i naturalnie przeszła na kolejne pokolenie duchownych. Z tych grup wywodzi się właśnie papież Franciszek. Na pewno wiecie, jak to jest w coś bardzo głęboko wierzyć, poddać pewnej idei całe swoje życie i ukierunkować swoje myślenie w, w oparciu o to właśnie jedno gruntowne, pewne przekonanie. Takim przekonaniem o wspaniałości, doskonałości, potrzebie Soboru Watykańskiego drugiego i jego reform, w, takich czas, w tamtych czasach księża właśnie o te przekonania budowali swój światopogląd. A wszystko dookoła, szczególnie w obecnych czasach, daje nam znać już o tym, że reformy, jakie po Soborze się pojawiły, przywiodły Kościoła do jeszcze większego kryzysu, a nie do jego wewnętrznej naprawy. Nie zdziwiłabym się, gdyby papież Franciszek nie był w stanie po prostu skonfrontować się wewnętrznie z tą prawdą, że nie jest w stanie podjąć racjonalnej refleksji nad przekonaniem o wspaniałości Soboru, o potrzebie tych reform. I to właśnie takie osoby jak papież Franciszek i innych duchownych jego pokroju podejrzewałabym o jakieś niezdrowe fascynacje, o jakieś niezdrowe emocjonalne fascynacje ideałami Drugiego Soboru. Na koniec tego filmiku napisz w komentarzu tradycja jedyną drogą. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.